Walk like I built this town. Step so light, I barely touch the ground. Everybody wants to know.
Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, witam was w kolejnym odcinku z gierki The Forest. Mam nadzieję, że tym razem jak nagram wszystko będzie dobrze, a nie znowu będzie rozpierdolone, bo już nagrywałem trzy razy i się wkurwiałem, bo odcinek wydawało mi się, że wychodzi zajebiście fajnie, a, a niestety był, był rozjazd między głosem a obrazem, dźwiękiem a obrazem. Tam zacząłem trochę budować, ale olałem to, bo tam cały czas chodzą te piździeloty. Poszłem sobie w tą stronę, tam zacząłem budować, tutaj zauważyłem, że ich nie ma. Tych pierdzielonych kanibali. Wiem, że jestem głodny. Mam nadzieję, że to jakaś walizka jeszcze jest. Co tam, kurwa? Krzesło spadło z góry jakieś. Jak to? Jak to? Halo? Ja mogłem iść spać. No to spieprzyłem. O, są walizki, ciekawe. Ostatnio je otwierałem. Dawać mi tu jakiego batonika. Zegarek, dobra, otworzymy kilka i zobaczymy. Nie tak. Tylko tak. Mam nadzieję, że teraz się już dźwięk nie będzie rozjeżdżał. Mam wielką taką nadzieję. No, batonika bym przegapił. Dobra, otworzymy te walizki. Pójdziemy się przespać. Wtedy coś zjem. Napiję się. I ewentualnie będziemy działać dalej. Tu jest jeszcze fioletowa. To jest stary, bo tą siekierę mi rozdupcys. Będzie cała tempa. Dobra, pójdźmy się przespać, bo już biegu się nawet nie da rady nic zrobić. Tam jest ten główny, znaczy nie wiem czy główny, ale tam jest ten ich obóz koncentracyjny. <laughs> Ostatnio tak zacząłem to nazywać. Janusz, no płyńże szybciej. Tam mi świecą te jeszcze. Widzicie? Czekajcie, dobra, prześpię się pierwsze. Okej. C. Oczywiście, że sobie to zapiszę. Piękna pogoda. Co to jest to? Okej, nieważne. Dobra, wskoczmy tam. Mamy kilka znowu układów scalonych. Oraz pewnie flary, tak jest.
Dobra, idziemy budować. Tam ma być ta nasza... O, Bambi. Aha, i tam dalej są krokodyle, kurde. Jeden mnie raz upierdolił. I padłem trupem, niestety. Tej, no bo zaraz z głodu umrę. Przepływaj. Napijmy się czegoś. Zjedzmy. No jeden batonik mam tylko, cholera. Wiem jak już ten... Yy, piec tą całą śmieszną tą. Iguanę tą. Iguanę? No. Ostatnio ją upiekłem i zjadłem i wydaje mi się, że za chwilę też to będę musiał zrobić znowu. Co to jest? Kamyczek, dobra, olawka. Tu wam to pokażę, tak to jakoś rozplanowałem. Bambi, Bambi! Uda się, uda się, uda się, nie uda się, nie uda się! <gasps> Udało się! Tara, tara! Mam skórę! <laughs> Ha, ha, ha! A da się tego gnoja jeszcze pociachać? Nie da się, tylko skórę. Co jestem, Hannibal Lecter czy co? A, tu jest ten fotel, dobra. Dobra, idziemy zaraz coś zjeść, dopóki nam... Bo nas krokodyle nie rozjedą tak szybko. Tutaj tak to mam przeprowadzone. Ten fotel wyjebiemy z tej skały, tak jak ostatnio to robiłem, ale niestety nie widzieliście. Mam nadzieję, że teraz zobaczycie. Upierdoliłem, kurwa, Bambi. Z tej strony też mi chyba już nie przejdą, jakby co. I tutaj gdzieś pośrodku dom będę budował. Przynajmniej taki jest zarys, taki jest plan. Tam widzę walizkę już jedną. Może jakiś bat... O, tu też jest. Czyli co, warto w tych krzakach te walizki. O, właśnie, kolejna. Czy ja ostatnio tutaj rozdupcałem chyba. Piłkę mi wy... Bambi! Proszę, mąż. O, widzicie? Dwie za jednym zamachem. Okej. To wszystko ciachamy. Dobra, jest batonik? Nie ma batonika. No cholera, dynamit znalazłem jeszcze gdzieś, tylko już nie pamiętam gdzie. Chyba w ich obozie wtedy, co mnie ten krokodyl jebnął. To oni też mnie porwali, nie wiem dlaczego. A nie krokodyl pod wodę, ale chuj z tym. Batonik jest, nie ma. No to ja będę musiał z tych krzoczków znowu jeść. O, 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 o. Właśnie. Dzięki za podpowiedzi. Miałem to napisane, kto mi to podpowiadał. Mówiłem to w ostatnim odcinku. Hm, tak. Znowu tego gdzieś nie mam. No tak, bo mówiłem, pewnie wyjebałem. Byłem pewny, że odcinek nagrany. Cholera. Poziom ziom na pewno. M I K. Kuba Włodarczyk, dobrze mówię? I ktoś jeszcze. Ja to obadam w następnym odcinku, wam podziękuję. Piszcie dalej śmiało jakieś swoje podpowiedzi. Ja bardzo chętnie to wszystko przyjmuję.
Dobra, ręka jest. Co mi to da? Na razie nie wiem. Wszystkie te wasze podpowiedzi są cholernie przydatne. Połowy rzeczy bym nie wiedział, gdyby nie wy. O kurwa, tu są rybki, jakiś stawik, nie wiedziałem. Ciachałem tu drzewa, byłem tutaj, ale... Tam się daleko nie chcę zapuszczać. Bo kurwa mać, znowu mnie te krokodyle wpierdolą. Gdzie są te, co jadłem? Patyk możemy wziąć. Nie mówcie, że... Aha, to jest na dynamit, tak, to też widziałem. Nie mówcie, że to wszystko zjadłem i już dupa. Dobra, pójdziemy sobie w prawą stronę teraz. Na tych krzaczkach nie. Nie wiem nawet co wziąłem. Kurde, na... O, na tych krzaczkach chyba. Nie, też nie. Dobra, nie chcę tam łazić za bardzo. Wow! To to był? Łożesz ty chuju! Łony tutaj też są. Uda mi się uciec do wody, czy nie? Chyba się uda. Chyba się uda. One też tutaj gonią. Kurde, myślałem, że ich tu nie ma. To te gnoje są wszędzie. Tam była taka łacha właśnie przez wodę. Ja się bałem, że oni przez nią przejdą w końcu. Z tamtej strony też to miało miejsce, taka łacha. No i jednak faktycznie przeszli. Ja pierdzielę, no. O, gonią tam, gonią. Kanibale pojebane. Kurde, myślałem, że tam jest safe. Że tam jest fajne miejsce. Dwa albo trzy razy tam nagrywałem odcinek i kurwa nikogo nie było. A fotele mi zrzucają. Teraz już wiem, kto zrzucał stąd fotele. To teraz te gnoje musiały wyjść, no. Oni tu wszędzie, bo są. Tu nie ma chyba bezpiecznego miejsca. Weźcie, napiszcie mi w komentarzu, czy tu jest cholera jakieś bezpieczne miejsce. No poza tą malutką wysepką tutaj, na której ja obecnie przebywam. Bewa schody bek! Dobra, trzeba ognisko zapalić. O, spaliła mi się. No, co tam trzeba dodać? Coś trzeba dodać, nie? Liście chyba, tak? No co? Mam liście.
Dobra, dajmy sobie tam iguanę. Jedną zjadłem, drugą dodamy. Yy, to miałem robić na tym. Dodamy sobie znowu liście. Tą iguanę wpieprzę i zastanowię się, co dalej tak naprawdę. O te gnoje, one tam jednak są. Hmm. O, walizki. Czekajcie, zobaczymy tą iguanę, czy mogę zjeść. Ja, pełny żołądek. Ho, ho! Aha, tą walizkę to ja wiem, to ja muszę wykopać ją z wody. Jakoś tak, to ostatnio już nad tym planowałem. Dobra, już się jednak nie da, za głęboko jest. Kurde, ja tam wrócę, ja tam wrócę. Razem z Olem tam wrócimy. Ten gnój już po dole łazi. Noż kurde, nie wiem co mu zrobić. A jakbym mu z flary zajebał? Dobra, spróbujemy. Spróbujemy, mam pełny żołądek. Znowu tutaj nie mam tarczy. Znowu fotel z góry zrzucili gnoje. No, gdzie jesteś? Chodź tutaj. Chodź tutaj, Janusz cię i tak dorwie. No, ja wiedziałem, że to się tak źle skończy, bo tam za blisko mają te... to swoje obozowisko. Ja wiedziałem, że to się tak może skończyć. Czułem to w moczu wczoraj. O, jest gnój. Ho, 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 ho! Następny, nie, to Bambi. Ten z dołu tylko, żeby nie przyszedł. Pal się, gnoju! Gdzie jesteś? Tak, zabij jeszcze Bambi, będę cieszył się. Szty gnoju, ty. Gdzie twoi koledzy? Mam pistolet, nie zawaham się go użyć. Ho, ho! Gdzie reszta gnoi? Hędy hoch. Dobra, idziemy go pociupać. Będziemy go jeść. A ja już go mogę zjeść, przecież on jest upieczony. <laughs> Spaloniutki, zwęgloniutki. Pięknie. O, główka. Jeszcze nóżki żabiełtka. Pięknie. Pozbieramy oczywiście.
A te, te Bambi co tak dziwnie po, po, skole, po skale chodzi? Dawać tą nogę jeszcze jedną, nie odpuszczę. A to mogę zjeść. A gdzie jest główeczka? One tutaj do mnie przyjdą. Ja sobie to zniosę troszeczkę bliżej tutaj kempingu swojego. O, na kamieniu. Niech się tu opala. O, nawet mi to gdzieś kurwa znikło. Wchodzę na górę. Mam nadzieję, że mnie żaden kanibal nie zaatakuje, chociaż to jest takie ten... Naciągana prośba. Kogo ujebałem znowu? Nikogo. Coż to jest? Co ja to zjadłem? Jebie, mam żarcie teraz. Mam zajebiście. Mam flary. Mam kurwa wszystko chyba. I za sąsiadów mam kanibali. To faktycznie mam wszystko. To mi ten widok psuje, to muszę rozjebać. To nie wiem, gdzie te chuje idą. Coś słyszę? Coś słyszę? Tylko nie wiem, z której strony i co. Ale raz ja się nie umiem dobrze bronić, że moją jedyną obroną jest ucieczka. To mi to wkurwia. A wczoraj tak tutaj po spokojnemu chodziłem. Se myślę, nie ma tutaj nikogo. Nikt mnie tutaj nie dorwie. Kanibale zanim tu przyjdą, se pomyślałem, że minie, minie miesiąc. Wybuduję ogromne zamczycho, wtedy dopiero będę mógł się z nimi już na sprawiedliwych jakichś zasadach rozprawić. A tu ni chuja. Musieli mnie wkurwić, no. Dobra, bierzemy patyk. Nie tak, Andrzej. Nie Andrzej, tylko Janusz. Czyli co, nie da się? Dobra, olać to. Nie zajdą mnie tu gdzieś od tyłu. Trzeba było tyłek przy ścianie nosić. Dobra. Wczoraj mi się te drzewa bugowały. Pewnych drzew nie mogłem obciachać. Nie wiem, co było tego powodem. Najprawdopodobniej jakiś błąd. No wal już to drzewo. Tu lizard chyba idzie już. Przydasz się.
Dobra. Czekajcie, bo ja teraz nie wiem, w którą stronę miałem iść. W tamtą, nie? No, na pewno. <laughs> Kurde, takie fajne wczoraj odcinki nagrałem, no. Się to musiało wszystko zdupcyć. Tu jeszcze jeden. Pamiętajcie, mam flary. Szkoda, że tego głośniej nie mogę powiedzieć. O, batonik. Ptaszek. No, o co chodzi z tymi ptaszkami? Też mi to możecie napisać w którymś... w komentarzu. Ja pierdyle, gdzie są teraz te dwa badyle? A widzicie, tu jest naprzeciwko mnie taka ta łacha. Przez wodę i bałem się, że właśnie oni przejdą jedną albo drugą stroną, no i przeszli. Ty, tu jest lina. O kurwa. Ciekawe, czy oni też tędy wychodzą, czy ja tylko będę mógł to sprawdzić. Gdzie są te belki? Tam łazi jeden. Dwóch. Mam flarę, pamiętajcie, i umiem szybko spierdalać. Nie chcę jej wkurwiać za bardzo. Nie ma co zaczynać. Jak oni zaczną, to postaram się skończyć, ale... Hmm. Jaki będzie efekt, to nie wiadomo. Gdzie te belki pieprzone, no? Chciałem kolejne drzewo. Będą to słyszeć? O! Znowu się coś dzieje, widzicie? O! Wczoraj to samo. O, belkę widzę. I ni chuja, i, i, i nie ten, i drzewa nie zrobię. Tam jeszcze jedna belka gdzieś powinna być, ale dobra, już olać to. Ej, nie mogę stąd wyjść. Jest, jest, znalazłem. Czysty przypadek. W, ucieczka w strachu. <laughs> Nie, no bo kurwa, to jest nierówna walka z nimi. Już myślałem, że znowu kogoś słyszę. Dobra, rzućmy sobie to na chwilę. Wykopmy to z obozowiska. Wypierdzielać mi z tym fotelem. Out. No i co teraz? Teraz znowu trzeba coś budować. Tylko kurwa nie wiem co zaś.
To ja co to jest? Kto mnie to tutaj zrobił? Tego wczoraj nie było. Jakim prawem oni mi tutaj zrobili? Cholera. Oni chyba chcą mnie przelecieć albo zjeść. Janusz się nie podda. Nie ma takiej opcji. Kurwa, to jest takie malutkie, jakieś dziwne. To już tam miałem bezpieczniej. Przysięgam, na tej małej wysepce czułem się bezpieczniej niż tutaj. No i co ja mam teraz robić dalej? Wow! Kurde, piorunem pierdyknęło. Hmm, hmm, hmm. Nie wiem, cholera, no nie wiem, co mam robić. Co, dobra, będziemy budować dalej, dobra, okej. Budujemy dalej, nie ma co. Trzeba pomyśleć to dobrze, nie? Tak gdzieś dotąd, myślę se. Jak wy myślicie, dotąd czy nie dotąd? Okej. Gdzie ten fotel? Jeszcze, jeszcze nie mam domu, a już porządki robię, nie? Cholera, przecież one mnie dorwą. One tu już wszędzie łażą. One już nie odpuszczą. O, coś mogę zjeść. Nie. Te krzaczki to one odrastają zaraz chyba. Szybko piorunem raz, dwa. Gdzie te czereśniaki? O, ja już jestem zmęczony. Już jeść. Dobra, batonik. Nogę mogę zjeść, co? Nie, musiałem sobie ją na ognisku upiec. To zjedzmy sobie batonika. Pójdźmy jeszcze jakieś drzewo upierdolić. Może się uda. O, widzicie, to jest chyba siekierezowane od wczoraj. W tą stronę chcę. Tylko teraz jestem do nich tyłem obrócony, a to... Mm, dość niekomfortowa <laughs> pozycja. No uciupiesz w końcu to drzewo!
Niektórych drzew się najprawdopodobniej nie da. Odnoszę takie wrażenie. O nie, poszło, dobra. Chodź tu. Ty też. Dobra, są tam jeszcze dwie belki. Już żem się zmachał, nie mam wody. Trzeba się nawodnić. Powiedzcie mi, skąd ja potem mam czerpać wodę? Czy takie coś będę mógł się tutaj napić na przykład z tego stawu? Czy też nie? Czy będę musiał tylko do tych obozów, tych, tych kanibali uciekać się? I stamtąd próbować zajumać puszki? Czemu się tego nie da? Dobra, olać to. Gdzie były te kłody? I uciekamy! Ja, żem uciekł. O, to takie znoszenie tego. Cholera. Tu się już ciemno robi znowu. Po nocy łaził nie będę. Nie ma takiej możliwości. Nikogo tam nie ma za moimi plecami, nie ma. Tutaj po te drzewy, po te drzewa coraz dalej będę chodził. Nie, myślę, że takie większe nie trzeba będzie robić. Tu sobie potem jakiś domek pierdyknę. Na pewno ognisko. Na tą chwilę jeszcze nie. Zamknę tylko w pierwszej kolejności. Oj. Co to słyszę? Napijmy się. Idziemy po jeszcze jedno drzewo. A potem zobaczymy, co dalej. Cholera, tam wczoraj tak daleko łaziłem. Jak mi się ten odcinek na nie nagra, albo się, znaczy jak się źle nagra, to się tak już wkurwię na tą grę, że to masakra. Bo w trzydziestu klatkach na pewno nie mam zamiaru tego nagrywać. Ja tu chcę, żeby moje filmy były coraz bardziej dopracowane, coraz lepsze, a nie coraz gorsze. Stać w miejscu, jakby się człowiek cofał. No, bo kanibale mnie zaatakują zaraz. Dobra. Biermy to i w nogi. Są tu jeszcze w ogóle jakieś? A zresztą nieważne, potem popatrzymy. Na razie ucieczka pieronem raz, dwa.
Idę sobie zobaczyć, czy tam jakieś bele jeszcze są. Gdzie te kutafony? Ale chyba bel nie ma, bo by świeciło, nie? W tej trawie bym to widział. Wow! Spierdzielam! To nie brzmiało dobrze. I tak już jest noc. To nie brzmiało zachęcająco. I na moją wysepkę. Jakąś nogę se usmażę, nie? O, właśnie, to jest dobry pomysł. Dorzucimy trawy trochę do ogniska. Gandzia zawsze nam tu będzie pomocna. <laughs> Bardziej gras. Co tam, co tam jest? Dobra, okej. Kaj to ognisko tutaj, light. Dobra, dorzucimy trochę. Zgaś to. O, właśnie, to będzie to. Takie pieczyste, takie uuu. Dorzuciłem czy wyrzuciłem? Co ja z tym zrobiłem? Dobra, dorzućmy jeszcze do ogniska. Jeszcze. Zaraz będę miał it. Gdzie to w ogóle jest? Jest, piecze się mięsko. O, to mi da naprawdę dużo energii. Pięknie. Sprawdzimy. Ha, ha, ha. Tak jest, to jest to, co tygrysy lubią najbardziej. Pieczyste. Patrzcie, aha, tam to po prawej stronie jeszcze też nie jest skończone, faktycznie. Bo ja się bałem, że tam mi z dołu przejdą. No, ja tam potem dokładałem, no ale okej. O, patrzcie, to jest to, co wczoraj. Te skurwysyny, technologia poszła do przodu. Te kanibale mają, kurwa, skądś latarkę. Co jest? O, tam na górze idzie z latarką jeden, widzicie? Ten też jakieś, nie wiem, co to zapalniczkę ma, czy co? Co to był za krzyk? Idzie się tu obestrać, ile wam powiem. Stamtąd to słychać. Latające jakieś? Pterodaktyle czy kichuj? Nie wiem. Mówiliście mi tylko o dwóch mutantach, jakiejś grubej Bercie i jakimś pająku. Ja tego pająka nawet widziałem raz, jak mój syn grał. Także to wiem, o co chodzi.
Cholera. No z latarką. Technologia. Nie ma co. Dobra, idę spać. W tym odcinku te beściaki to było na tyle. Mam nadzieję, że się głos z obrazem nie rozjechał. Wszystko jest genialnie. Oby tak było. Nawet mi się w tą gierkę grać chce. Chociaż już nie tak bardzo jak na początku. Gdyby nie te wiksy, to byłoby na pewno lepiej. Ale i tak chcę postawić na swoim. Ja już taki jestem. I chcę rozbudować się jak najbardziej. Chcę się uzbroić jak najbardziej i w końcu, kurwa, nie ma czegoś takiego, że ja spierdalam przed nimi, ale oni mają się mnie po prostu również obawiać. Trzymajcie się ciepło, piszcie swoje rady w komentarzach. Miłego dnia, strzała.